Przypadłość, której nie chce doświadczyć żaden kulturysta czy żaden człowiek trenujący na siłowni.
Jedynym wyjściem z sytuacji, kiedy jest już ta ginekomastia, jest jej wycięcie.
Swego czasu brałem całkiem sporo towaru i nigdy, że tak powiem, czegoś takiego nie doświadczyłem. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Pogadajmy o
Michał Karmowski,
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj na Waszą prośbę rozmawiamy o ginekomastii. Słuchajcie, ginekomastia to wiadomo przypadłość, której nie chce doświadczyć żaden kulturysta czy żaden człowiek trenujący na siłowni. Oczywiście najczęściej jest to przyczyną jakiegoś zaniedbania i, że tak powiem, problemów hormonalnych, ale nieraz też spotyka się osoby, które nigdy w życiu nie brały żadnych sterydów i też tą ginekomastię mają. Więc nie jest wcale powiedziane, że każdy, kto ma gino, musi być od razu jakimś wielkim sterydowcem.
Gino,
Ale niewątpliwie my poruszymy tutaj temat związany właśnie z dopingiem, bo jakby nie było, jest to jeden z gorszych skutków ubocznych używania środków farmakologicznych, głównie testosteronu i pochodnych nandrolonu.
Nandrolonu.
Co to jest? No oczywiście ci, którzy nie wiedzą, to musimy powiedzieć, że są to po prostu jakby zwiększenie się gruczołu wokół sutka, tak, który zaczyna czasami nawet takich mega, że tak powiem, poważnym,
Sutka. W skrajnych przypadkach
że wygląda to po prostu nawet jak kobiecy pierś. I powiem szczerze, że nawet ja miałem kiedyś okazję widzieć takiego jednego chłopaka, który oczywiście miał trochę też tkanki tłuszczowej. Ta tkanka tłuszczowa, która jest, jak ktoś jest trochę bardziej otłuszczony, to jeszcze bardziej, że tak powiem, potęguje ten efekt, że normalnie aż wisiały te sutki, że tak powiem, bardzo, <laughs> bardzo słabo to wyglądało.
potęguje jakby efekt wizualny.
Ale zobaczcie, z drugiej strony też pamiętajcie, że jest to taki problem, że nawet jak się odtłuścicie, to też się tego nie pozbędziecie. Bo niestety ta tkanka tłuszczowa wokół tego właśnie gruczołu pozostaje i można być dociętym, że tak powiem, wszędzie mogą być pręgi, a niestety ta ginekomastia zostaje.
A i tak sutki będą.
Myślę, że jest to jeden z najgorszych, że tak powiem, widoków, jaki można zobaczyć.
U kulturysty.
Super, tak, super zrobiony kulturysta, super forma i takie po prostu dyndające cycki. Co z tym zrobić, jak już coś takiego jest? Słuchajcie, jeżeli już coś takiego macie, no to już jest niestety za późno i trzeba to po prostu wyciąć.
Wyciąć.
Nie ma się co łudzić, że nagle, kurczę, nie wiem, wyrosło mi to przez 2-3 lata mi to wyrosło, bo to jakby nie powstaje, że tak powiem, z dnia na dzień. Więc zbiję to jakimkolwiek lekiem. Najłatwiej byłoby to po prostu wyciąć i powiem szczerze, że wielu kulturystów Tak właśnie robi. Słuchajcie, to nie jest tak, że odstawiają jakieś środki, czy że, nie wiem, obniżają poziom estrogenu, prolaktyny i tak dalej, i tak dalej, żeby ten po prostu dalej używają tych środków. Natomiast po prostu, jeżeli mają predyspozycje genetyczne, bo nie każdy, że tak powiem, w ten sposób reaguje na takie środki, to po prostu pozbywają się tego chirurgicznie. Jest to bardzo prosty, szybki zabieg. Teoretycznie większość osób po 2 tygodniach wraca do treningu i nie ma potem żadnego śladu.
Do aktywności fizycznej.
Oczywiście z drugiej strony są też takie osoby, które mimo tego, że biorą sterydy duże dawki, nigdy nie miały z tym problemów. Ja na przykład nigdy w życiu nie miałem żadnego problemu z gino, nawet jak niektórzy mówią, że początki ginekomastii to jest takie uczucie swędzenia czy takiej bolesności, jak się dotnie palcem sutka.
Swędzenia, no.
Nigdy tego nie doświadczyłem, mimo tego, że swego czasu brałem całkiem sporo towaru i nigdy, że tak powiem, czegoś takiego nie doświadczyłem. A mam znowu też takich klientów czy takich znajomych, którzy delikatnie tylko coś musną i widać, że coś się złego dzieje.
Od razu dzieje.
Więc wiadomo, jeżeli na to nie zwracamy uwagi, to być może nie po pierwszej kuracji, ale po którejś kuracji coraz ciężej będzie się tego po prostu pozbyć i potem zostanie już tylko i wyłącznie misja wycięcia tego i koniec.
Wycięcie.
Z czego to wynika? No oczywiście można powiedzieć tak, że jedyną, że tak powiem, taką przyczyną są po prostu zbyt wysokie ilości hormonów, albo estradiolu, albo prolaktyny. Dlatego też niektóre osoby mogą tolerować na przykład podwyższony poziom testosteronu, a na przykład podwyższony poziom prolaktyny od razu im daje taki efekt.
Podwyższone prolaktyny już nie.
Więc też warto, to o czym zawsze też mówimy, robić badania przed cyklem, na cyklu, po cyklu, żeby się tego ustrzec. Oczywiście nie mówię, że zawsze trzeba zbijać chociażby na przykład estro do widełek, ale jeżeli na przykład widzimy jakieś oznaki ginekomastii, to warto się zastanowić, czy nie jest to właśnie wynikiem podwyższonego estrogenu. Jeżeli z estrogenem wszystko jest ok, a na przykład, nie wiem, bierzemy jakieś środki, które są pochodnymi nandrolonu, to być może jest to właśnie wina prolaktyny i wtedy warto byłoby użyć jakichś środków, które będą tą prolaktynę obniżały, niekoniecznie estradiol.
Prolaktyna.
Natomiast w pewnych przypadkach zdarza się też tak, że estrogen ginekomastia może być również wynikiem prolaktyny, która nie wynika z brania żadnych środków na bazie nandrolonu, ale nawet ze zwykłego testosteronu. Pytaliście, czy może wystąpić ginekomastia na TRT. Oczywiście, że może. Może to być również wynikiem albo estradiolu za wysokiego, albo prolaktyny, dlatego że w wyniku jakby wyższego poziomu testosteronu, oczywiście W wyniku aromatyzacji wzrasta poziom estrogenu, ale również on może być przyczyną pobudzania przysadki do uwalniania większej ilości prolaktyny i na przykład prolaktyna może być podwyższona nie od nandrolonów, ale na przykład od zbyt wysokiego poziomu testosteronu. Dlatego będąc na TRT również możemy walczyć albo poprzez zbijanie estradiolu, albo poprzez zbijanie prolaktyny. Ale nie wiemy tego, dopóki oczywiście nie zrobimy badań.
Nie zrobimy badań.
Dokładnie. Czyli wówczas w zależności od tego, które hormony są podwyższone, w taki sposób powinniśmy reagować, nie? Czyli możemy albo stosować agonistów dopaminy, jeżeli jest to wynikiem typowo jakby nandrolonu, ale jeżeli jest to wynikiem podwyższonego poziomu estradiolu, no to wiadomo, że inhibitory aromatazy będą jakby najlepszym pomysłem.
Aromatazy. Tutaj ja może tylko jeszcze wtrącę jedną rzecz odnośnie tego, co Radek powiedział na początku tego materiału, że jedynym wyjściem z sytuacji, kiedy jest już ta ginekomastia, jest jej wycięcie. To ja tylko podpowiem z doświadczenia, które mam już na wielu naprawdę tam przypadkach, że najlepiej i najszybciej goi się wycięta ginekomastia w momencie, kiedy my mamy najniższy poziom tkanki tłuszczowej. Więc w momencie, kiedy wy jesteście mocno otłuszczeni, jesteście na masie i czujecie, że no ta ginekomastia jest już dość mocno zaawansowana, to nie jest to może najlepszy moment do tego, żeby ją wyciąć, tylko właśnie trzeba pozbyć się tego nadmiaru tkanki tłuszczowej, bo dzięki temu ta ginekomastia po pierwsze może być dokładniej wycięta, a po drugie okres rekonwalescencji po takim zabiegu będzie znacznie, znacznie krótszy. Także to tutaj tylko taka podpowiedź dla tych, którzy no wahają się, czy zrobić albo kiedy zrobić, to róbcie to wtedy, kiedy ten poziom tkanki tłuszczowej jest definitywnie niski. To będzie sprzyjało, nie?
Tak, tak.
Odnośnie właśnie tutaj też środków, które Radek wspominał, które można sobie stosować.
Jeszcze może powiedzmy tak, powiedziałem, że jak już się zrobi, no to już się tego jakby nie cofnie. Oczywiście są też czasami takie osoby, którym robi się ta ginekomastia jakby nagle, więc jeżeli ona się robi nagle, to ona jest raczej do cofnięcia.
Tak.
Natomiast jeżeli to jest...
Farmakologią.
Tak, tak. Natomiast jeżeli jakby jest coś takiego, że gdzieś tam nie zwracaliśmy na to uwagi i robimy pierwszy, drugi, trzeci cykl, to może się nagle okazać, że faktycznie jest to już jakby nie do cofnięcia, więc jeżeli ktoś już widzi, że go to denerwuje, to najczęściej jest to za późno.
Nie.
Więc jeżeli chcecie to zbić, nie idąc na zabieg, to musicie, że tak powiem, reagować na samym początku.
Dokładnie. A takimi tutaj rzeczami, które no właśnie pozwalają jakby utrzymać te hormony w normie, które mają definitywnie wpływ na powstawanie ginekomastii, no to tak jak Radek tutaj powiedział, czy inhibitory aromatazy, które będą zbijały estradiol, czy kabaser albo Dostinex na zbicie prolaktyny. Natomiast no nie róbcie też jakby takiego czegoś, że będziecie sobie wrzucali tabletki jak kapsułki na zasadzie tak, zapobiegawczo, a wrzucę sobie, żeby nie dostać.
Zapobiegawczo, tak.
To tak nie działa, bo w momencie, kiedy wy no, jesteście sfokusowani na nie wiem, budowanie masy, czy ogólnie no, na rozwój muskulatury i przyjmujecie środki farmakologiczne, to pamiętajmy o tym, że zbijanie hormonów typu na przykład estradiol, czy do widełek, czy do bardzo niskiej wartości, może być czynnikiem, który będzie was ograniczał właśnie w sukcesywnym budowaniu masy mięśniowej, bo estradiol jest bardzo ważnym hormonem, który jest potrzebny wręcz do budowania masy mięśniowej, więc to nie jest tak, że ja wbijam teścia i od razu wrzucam sobie kapsułkę, nie wiem, Arimidexu czy Symexu, bo nasłuchałem się, że trzeba wziąć. To tak nie działa. Warto sobie tutaj oczywiście, tak jak Radek powiedział, monitorować jakby te hormony na podstawie badań i wtedy ewentualnie poradzić się jakiejś mądrej głowy, ile też tego brać, bo pamiętajmy, że no stężenia jakby i samych hormonów w naszym organizmie są uzależnione od dawek, no a dawki powinny być dobierane no, względem nas indywidualnie.
Dokładnie. No i tak jak właśnie ja też jeszcze obserwuję różnych tam klientów, to najczęściej, że tak powiem, nie jest właśnie przyczyną ten podwyższony estradiol, tylko w większym stopniu, znaczy częściej widzę, że ludzie źle reagują właśnie na prolaktynę, nie?
No wiem, na prolaktynę.
Więc myślę, że oczywiście zależne to też, co się bierze, więc jeżeli gdzieś tam już sięgacie w jakieś nandrolony, czyli jakaś, nie wiem, jakaś deka, NPP, jakieś trenbolony i tak dalej, czyli takie rzeczy, to na pewno warto monitorować tą prolkę, bo ona, mam takie wrażenie, że u osób podatnych daje o wiele szybsze, że tak powiem, takie efekty w postaci właśnie wzrostu tej ginekomastii.
Jasne. Ale słuchajcie, oczywiście no, nasz program jest w dużej mierze dedykowany sportowcom czy osobom, które są sfokusowane na kulturystykę, ale też widzę, że ogląda nas sporo młodych chłopaków, którzy dopiero chcieliby rozpocząć swoją przygodę ze sportem żelaznym, że tak się wyrażę. I teraz jest naprawdę bardzo duży wysyp młodych chłopaków, którzy no niestety mają ginekomastię. Nigdy w życiu, tak jak Radek powiedział, nie dotykali żadnych sterydów, żadnego dopingu, a niestety tą ginekomastię mają. To może wynikać przede wszystkim ze złego stanu prowadzenia się. Mowa tutaj o różnego rodzaju używkach alkoholowych głównie, bo pamiętajmy, że alkohol wspomaga jakby wzrost stężenia prolaktyny, która również może się przekładać właśnie tak jak tutaj na złe nawyki żywieniowe, zjedzenie zbyt
No i złe odżywianie, tak, przeładowanie energetyczne.
dużej ilości właśnie kalorii, ale też zjadanie produktów, które nie sprzyjają jakby albo może sprzyjają rozwojowi ginekomastii. Mowa tutaj o wszelkiego rodzaju fitoestrogenach, które są zawarte w żywności. Także tutaj też warto by było wtedy przeanalizować swoją dietę, czy ona na pewno jest właściwie dobrana i czy nie ma w niej produktów, które no, będą właśnie powodowały, że nadmiar tych fitoestrogenów będzie...
Ale u tych młodych, tak, u tych młodych osób to zauważ, że rzeczywiście wiadomo, że Nawet tej ginekomastii nie widać u szczupłych młodych osób, nie?
Nie, tylko jasne, u takich troszkę bardziej otyłych, nie?
Czy tak, ja mówię tak, że warto zawsze dbać o to, żeby ten poziom tkanki tłuszczowej był, że tak powiem, w ryzach. Ja oczywiście nie mówię, że to każdy musi dbać o to, żeby mieć formę jak nie wiem, 2 tygodnie przed zawodami i tak dalej, ale jakby trzymanie niższego poziomu tkanki tłuszczowej jest bardzo, że tak powiem, pomocne w utrzymaniu i monitorowaniu tego, czy coś się dzieje złego, czy dobrego. Nie, bo też niektórzy mówią, nie, bo to trochę tkanki tłuszczowej nabrałem, to nie jest żadna ginekomastia, nic.
Właśnie, bardzo wielu młodych chłopaków myli w ogóle ginekomastię z lipomastią i mówią, że to nie gino, to lipo, to zejdzie. Jak ja zredukuję tkankę tłuszczową, to to zejdzie. I właśnie później niestety tej tkanki tłuszczowej nie są w stanie zredukować albo finalnie za jakiś czas redukują i okazuje się, że to nie była lipomastia, tylko niestety ginekomastia, nie?
Tak. No i oczywiście tu jeszcze dwa słowa, to już tam coś na początku chyba mówiłem, bo pytaliście nas, czy jeżeli ktoś jest na terapii zastępczej, to czy grozi mu, czy nie.
To mówiłeś, że oczywiście, że jest możliwe, że powstanie ginekomastia.
Tak. Czyli mówię, że jest to kwestia taka też bardzo indywidualna, nie? Czyli mówię, no nie każdy reaguje tak samo i nie ma, że tak powiem, złotego środka, czy na przykład takiego schematu, że ktoś bierze, nie wiem, 500 teścia, to mu wyjdzie, a jak ktoś bierze 250, to nie, a jak weźmie 1500, to na pewno.
To na pewno, no.
Więc absolutnie każdy jest troszeczkę, że tak powiem, inny i tak samo jak ten poziom hormonów. Wcale nie jest powiedziane, że musi prolka na przykład wzrastać bardzo mocno po tym czy po tym, więc też nie ma sensu jakby od razu wrzucać tylko dlatego, że jestem na przykład na nandrolonie, to od razu rzucać tego kabasera czy jakiegoś tam innego, tak, do Stinexu.
Dostinex.
Warto się zbadać. Czyli znowu wracamy do tego, żeby gdzieś tam monitorować cały czas. Jeżeli jesteście na bombie, to zawsze oczywiście musicie monitorować to, co się dzieje na bieżąco.
To tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o ginekomastię. Krótki, zwięzły materiał, mam nadzieję, że pomocny dla Was i trochę Wam rozjaśnił. Zapraszamy na kolejne odcinki Pogadajmy o i oczywiście subskrybujcie nasz kanał i włączajcie powiadomienia o nowych materiałach. Trzymajcie się.
Cześć.